<clears throat> W mordę. <clears throat> Tradycja. Miała być 7:09. <clears throat> Była znaczy. Ale przeskoczyła. <clears throat> Dzisiaj jest 18 stycznia. <clears throat> 7:09, dlatego chwytam za kamerę, bo skończyłem poprzedni filmik mówiąc, kumacie kurwa tę bazę czy nie? <laughs> Podejrzewam, że ni w ząb. No właśnie. Ja tak rozważam te różne tematy, powiedzmy ufologiczne, bo UFO, jak mówiłem wam tam, <clears throat> Zbigniew Blania-Bolnar powiedział to gdzieś tam w Polsacie na dachu wieżowca, wtedy z tym Marcinem Szczygłem był wywiad, no sporo lat temu. I on tam powiedział, że nie ma ważniejszej sprawy dla ludzkości niż zrozumienie, czym jest UFO. A, dobre, nie? On zasłynął z tego, że tam, że tak powiem, dogłębnie się przyjrzał temu dziwnemu lądowaniu w Emilcinie. Tylko właśnie problem polega na tym, że wszyscy ci badacze mają klapki na oczach. Czepiają się jakichś tam, no, takich, powiedziałbym, technicznych aspektów, takich materialnych, przyziemnych, ograniczonych. No na umyśle, nie biorąc pod uwagę całokształtu. A co powiedział Prawda Absolutna ten 24 październik 87? Że on patrzy na wszystko, czy podchodzi do wszystkiego holistycznie, czyli bierze pod uwagę wszystko. I dopiero wtedy wyciąga jakiś wniosek, nie? A tak się śmiał trochę z ludzi, że a wy co, no, na tym małym skraweczku kosmosu, na tej maleńkiej kropeczce, czyli Ziemi, a drzecie mordę na cały wszechświat, że wy wszystko wiecie, wszystko rozumiecie i wszystko możecie. No. I to tak, no ale on taki był, no w końcu skoro jest bardzo, bardzo daleko, bardzo wysoko, bardzo mądry, no to tak to wszystko delikatnie ujmował, nie? Ja to tutaj bluzgam na was od debili, wyzywając imbecyli i tym podobnych. Ale no, jestem o wiele, wiele mniejszy od niego. No, on jest oceanem, a ja jestem kroplą wody.
Nawet cząsteczką wody, także no. Ale obaj jesteśmy z wody, no, z wody. <laughs> A to dobre, obaj stosujemy z wody. <laughs> Dobre. Woda faluje, nie? No to naturalnie się pojawia co? Wąż. Czyli co, że Bóg jest wężem? No tak, tak, kochani. Ouroboros, mówiłem wam, ten pierwotny stworzyciel istnienia. W końcu penis też mówimy, że to wąż. No, wije się jak wąż, wnika tam w paszczę, w grotę i zapładnia i się rodzi. No widzicie, a plemnik też wężykiem, wężykiem. Główeczka, główka, penisik, nie? Żołądź, żołądź. No, to wszystko jest symbolicznie. Gdzie rosną żołędzie? Na dębie. A czyje to jest drzewo symboliczne? No byka, no a byk to co to jest? No, <laughs> no widzicie, jak to wszystko zatacza. Mało tego, gdzieś kiedyś w takich różnych stronach, teraz tego gdzieś kurwa nie ma w internecie, wszystko gdzieś pousuwane, pozamiatane pod dywan czy co, pokasowane. Czyli tak staczacie się w kierunku coraz większego imbecylizmu, no bo już niedługo nic nie będziecie mogli znaleźć, przeczytać, dowiedzieć się. Tylko będziecie oglądać reklamy, gapić się w smartfony, strony i ten. I przyjdą w końcu i rozdziobią was kruki i wrony. O, widzicie, jak się ładnie rymuje? Że gdzieś właśnie ktoś miał wizję, czy mu pokazano, już nie pamiętam, że była właśnie bogini matka, tak jak tam mówiłem wam, ta pierwotna macierz, a wokół niej krążył Minotaur, czyli człowiek z głową byka. A widzicie, że to był jej jakby no, adorator, inseminator. <laughs> No właśnie, właśnie. Każdy rolnik postępowy sam zapładnia swoje krowy. Tak ktoś ułożył do rymu. No ludzie mają takie powiedzonka. No dzisiaj mi się takie właśnie przypomniało. Dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. A no właśnie. Czyli co to mówi to powiedzenie? Że no, chęć jest fajna, owszem, ale no to tak jak już mówiłem, nie? Że jak siedzisz na przykład i mówisz, no poszedłbym do Krakowa, czy albo chciałbym być w Krakowie, nie? Ale będę siedział, no to ja nigdy się tam nie znajdę. Ja muszę wstać i chociażby pieszo ruszyć, obrać kierunek, namierzyć i krok po kroku, po krok. I jak to mówią, nie od razu do Krakowa dojdziemy. No właśnie. Czyli co? No krok po kroku to co to jest inaczej? No ewolucja, no ewolucja, no. Te kłótnie takie, no żałosne, między zwolennikami kreacji a ewolucji, no są po prostu no, nie na miejscu. No. To świadczy o tym, że nie macie kompletnie pojęcia, o czym mówicie i o co się kłócicie. No. Ewolucja i kreacja to jest jedno i to samo. No. Przecież to jest takie oczywiste. No spróbujcie cokolwiek, jak mówię, no zrobić, osiągnąć. Nawet myśleć. <clears throat> To nie masz od razu finału <clears throat> tego przysłowiowego Krakowa, tylko musi być droga, a droga to ewolucja. No. Tak jakby Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo. No. Ale to nie, że tam strzelił palcami, jest człowiek, nie? Tylko to zajęło miliardy, może miliardów nawet lat. No. Ale on jest poza czasem. Dlatego nie ma żadnego znaczenia dla niego, ile to czasu zajmuje. Bo dla niego to jest i już, nie? No. Mówiłem wam, że jak człowiek zasypia, no ja tylko mówiłem o śnie takim, powiedzmy, tym typowym, 8-godzinnym, nie? Ale przecież ludzie zapadają w śpiączkę. Czyli te filmy pokazują, gdzieś tam lecą hibernacja, nie? No weźcie pasażerowie, nie? Tam na 100 lat chyba byli uśpieni. To on w momencie zapadnięcia w sen dowolnie, czy ten właśnie krótki, nocny, czy taki śpiączka jakaś powypadkowa, czy gdzieś ta hibernacja, jakbyście tam faktycznie osiągnęli tę umiejętność robienia, to w tym momencie zasypiania i obudzenia czas jest zerowy, nie ma czasu, bo otwieracie oczy i no i dla was to jest jakby, że no, zamknąłem, otworzyłem, a tu upłynęło w międzyczasie 8 godzin, no, kilka lat, czy kilkanaście, czy nawet kilkaset, czy tysiące, no, a nawet miliony, a nawet miliardy. No, możecie to, czy rozumiecie teraz, o czym ja mówię? Sen, noc, to jest punkt inaczej, no. Tam nie ma czasu ani przestrzeni. Dlaczego mówię, że noc jest punktem też i poza czasem i przestrzenią? No bo nawet gdy nie śpicie, to zauważcie, że w nocy, no mam na myśli taką absolutną czerń, to tam po prostu tam nic nie widać. Tam nie ma dopływu informacji, tam nic nie widzicie. A więc ten czas z jednej strony to jest zerowy czas, no bo tam się nic nie dzieje, nie? Ale z drugiej strony ta noc może trwać nieskończenie długo i to będzie to samo. A to genialne, wiecie? Noc jest punktem i nieskończoną przestrzenią zaraz.
Ale to na jedno wychodzi, bo tam nic nie widać, czyli nie ma informacji. Informacja pojawia się kiedy? Kiedy pojawia się światło. No, świt, noc, świt. A? Rozumiecie teraz ważność tego mojego jakby... A mówiłem wam, w książce Zwiastuni Świtu Barbary Marciniak zostało powiedziane: nazwiska nie są przypadkowe. Także przyjrzyjcie się swojemu, nie? Powiecie, no tak, ale to zmieniane tam gdzieś tego. No ale co ja wam, czy wy słuchacie mnie, co ja wam mówię? Bóg jest, to jest to, czyli wszystko. Bóg jest bezosobowy. No my wiemy, że się mówi, nie? Anioły są bezpłciowe, no. A tym bardziej Bóg, nie? On jest, no ten Owsianko Tadeusz to mówił na niego ojciec, matka, nie? Czyli jak wam mówiłem, no, matka stwarza ojca, syna, którzy ją dymają, że tak powiem. I z tego się rodzi istnienie, nie? Także grzech pierworodny, o właśnie, takie pojęcie macie z religii. To wszystko jest właśnie, tu się kręci wokół tego początku, tej inicjacji. <clears throat> Więc ta macierz początkowa to tak naprawdę jest potencjał idei. A i nawet tu w tym słowie, zauważcie, jest też idei, idei i dochodzę, nie? Dochodzę, dochodzę. No jak się mówi, jak dymasz babę i masz finał, że dochodzisz, nie? Dochodzę, dochodzę. No, idę, idę i dochodzę, nie? No, no. Czyli świat idei, czyli taki, no, świat możliwości, potencjalnych możliwości, ale właśnie zrealizowanych, nie? A realizacja to oznacza, że no to można jeszcze inaczej, że kobieta to jest idea, nie? Bo idzie, idzie i nic z tego nie ma, nie? Ona może przeżyć całe życie jałowa taka, nie? Czyli nic z tego nie ma, nie? No ale przychodzi samiec i ją, że tak powiem, puka, nie? Czyli zapładnia i rodzi się dziecko, rodzi się nowe życie. I ta maszyneria rusza i ewolucja się toczy. No, rozumiecie, o czym ja mówię? Więc ta macierz pierwotna, ten właśnie słynny rysunek też no, symbolicznie o tym mówi, nie? Że macie. I to nawet jest genialne, jak ja już mówiłem, genitalne. No widzicie, jak to wszystko. Nit, genitalia.
Geniusz, umysł. To jest obraz Boga, stworzenia świata, no, prapoczątków. Dlatego mówię, że to jest tak kurwa ważny rysunek, że jak ja go narysowałem, to byłem w niebo, o właśnie, w niebo wzięty. No dosłownie, to kurwa. I jeszcze jak mówię, no ostatni dzień kalendarza Majów, 260, kiedy ja go skończyłem. A następnego dnia był od nowa, czyli jakby... I tu patrzcie, tu jest zapładnianie. I właśnie kto zapładnia? Duch, tu ufole, spodek, nie? Ten gościu. I to przemienia się tu w jądra, w końcu penis i to przenika przez tu kościół, czyli jakby religijne konotacje, las, no przeszedłem przez las i tu wchodzi i zapładnia ziemię, nie? Matkę ziemię, no, no, no. Na tym drugim rysunku jest to lepiej ująłem. Właśnie, <clears throat> no później doszedłem do wniosku, że no tak rysujemy ziemię, nie z tą osią, że mogłem to tak zrobić, nie? Złamany, ty złamasie, <laughs> zła masie, masy, złe masy. No teraz jest ten kongres, czy jak tam zlot w Davos, forum ekonomiczne i tam właśnie ten, tak jak tu czytałem jakiś artykuł, to tam mówią, że się bogaci zbierają i będą dyskutować, jak te ciemne masy <laughs> dalej, że tak powiem, tolerować, czy... A co to jest? A czemu to? Aha, a to dobre. Dopiero teraz zauważyłem, a nie, bo to skopiowałem z czegoś chyba ten obrazek Ziemi tutaj widzę. Widzicie, on jest na kwadracie, nie? A Ziemia jest na nim, czyli to, co pamiętacie, jak tam napisałem, won z kwadratem, górą koło. W tym opisie tego mojego opolnego pomysłu. No, to, że latanie po polu w te i we w te jest mało precyzyjne i takie trudne w sumie i bez sensu, zamieniamy na latanie w koło, gdzie koło, jak wiemy, jest precyzyjne, a więc sobie wyobraźcie taki rządeczek idealnie równiutkich roślin posiany, nie? Gdzie można, chodzi o tą automatyzację, że wtedy możesz nawet to oprzeć nawet bez komputerów, na czystej mechanice, nie? Że posadzisz w idealnych okręgach, czy albo jeszcze lepiej po spirali, jakieś nasiona w idealnie równych odstępach, czyli rzędy od siebie idealnie odległe, równo, w rzędach idealnie równo, więc czysta mechanika może spowodować jakaś motyka, coś, że nawet mechanicznie możesz precyzyjnie, czyli to samo się może dziać, to po prostu wiatr może napędzać, czy fotowoltaika i to się będzie toczyć dzień i noc i precyzyjnie obrabiać, także no siać i wszystko, zbierać, no wszystko, wszystko.
Dlatego ten pomysł też, jak wpadłem na niego, to zakrzyknąłem I got it, bingo, bingo. A, tu nawet narysowałem te fale. No to właśnie one tak symbolicznie, no, ten pomysł tak naprawdę jest taki falujący, że nie koło, a półkole, ze względu na wygodę, transport i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. No bo opis macie, to już wiecie, o co chodzi. Czyli tak, czyli widzimy tu, nie, że no, świat ducha poprzez tych ufoli i poprzez łeb Zbycha, przez serce, w końcu ląduje się to miłość, tu robi się fizyczna, nie? No bo mówimy miłość, miłość, no ale weźmy tak na zdrowy rozum, no. Nas ludzi interesuje najbardziej miłość, mówimy miłość, ale mamy na myśli facet, kobieta i barabara, nie? I fakt, że no, to dochodzenie jest szczytem, no jest szczytowaniem, nie? No widzicie, to wszystko to się symbolicznie jakby ten. I dla faceta, no, gdybyście obejrzeli te filmy o różnych zbrodniach, idy, cidy, to zauważylibyście, że chyba połowa mordów to jest na tle seksualnym, nie? Że faceci chcą koniecznie przeżyć tą rozkosz i posuwają się do tego, że nawet robią to raz z kobietą i mordują ją, nie? Co jest tak z czysto technicznego punktu potwornym marnotrawstwem. No bo takie coś, za przeproszeniem, czyli kobieta, czyli ta jej, za przeproszeniem, cipajda, mija tam te kilkanaście lat, no zależy kiedy ona jest używana, że tak powiem, jednorazowo, a potem mordowana. No to jest, no przyznacie, nie? A przecież można kobietę, za przeproszeniem, zapylać wiele setek tysięcy, dziesiątek tysięcy, a może i setek tysięcy razy, nie? Gdyż jak to mawiał pewien taki gościu, że seks to jak kij w wodę, no. <laughs> Czyli, no właśnie, jak kij w wodę, zauważcie. No, tu macie chmura, deszcz, nie? Czyli woda i tu woda. No, a przecież Biblia mówi, że na początku Bóg oddzielił wody te na ziemi od wód tych w niebie. No tam jakieś takie teksty dziwne. Czyli... A, takie fajne porównanie też mi wyszło, bo tu oczy widzimy jak dolary.
A tu woda, nie? No i doszedłem do wniosku, że tak naprawdę to między pieniędzmi a wodą nie ma żadnej różnicy, tak symbolicznie, nie? Czyli to jest to samo dosłownie, bo no, mówimy, nie, że przepływ gotówki, dopływ gotówki, gdzieś tam te zapory, kryzysy, no to powodzie, tsunami, no wysoka fala, nie, no i tak dalej, i tak dalej. Ale główną cechą łączącą te oba, że tak powiem, rodzaje, bliźniacze rodzaje, jest smarowanie, nie? Że woda, sucha materia jest taka szorstka, nie? Jak polejemy, robi się śliskie wszystko, nie? Czyli robi za smar, nie? Bez pieniędzy też wszystko robi się takie szorstkie, nie? No, miejcie kobietę, a nie miejcie pieniędzy. To pożycie między wami będzie bardzo <laughs> szorstkie i krótkotrwałe, nie? A jak jest dopływ gotówki, czyli smaru, od razu kobieta mięknie, że tak powiem, i daje sobie, znaczy, że można się po niej poślizgać, że tak powiem. No i to jest właśnie, to jest to, nie? Ale tak jak nadmiar wody jest powódź, jest szkodliwa, tak i nadmiar pieniędzy też. No i nadmiar seksu też jest szkodliwy, nie? Wszystko, co w nadmiarze, jest szkodliwe. No to powiedzcie mi, kurwa mać, dlaczego to nawet gdzieś zostało powiedziane, że dochowaliście się potężnych jednostek.